No to prosimy trenera o wypowiedź na temat tego spotkania.
Wynik 0-0 z liderem. Trzeba zwrócić uwagę, że jak do tej pory Gedania przegrała tylko jeden mecz, 3 remisy. Dlatego uważam ten wynik jako dobry rezultat w pierwszej połowie. Szkoda niewykorzystanych sytuacji, bo Maciek Błaszkowski miał praktycznie sytuację sam na sam. Uderzył też Bartek Chojnacki, bramkarz obronił. Myślę, że ten mecz też inaczej mógłby się toczyć, ale generalnie dobre spotkanie w naszym wykonaniu. No w końcu zespół odpalił i cieszę się bardzo, że to, co sobie zakładaliśmy przed meczem i wypełnili w 100% na boisku. Do tego mnóstwo zaangażowania, walki i no wynik 0-0. Można byłoby się pokusić jeszcze o troszeczkę więcej, ale jak to mówią, trzeba się cieszyć z tego, co jest. Wracamy do Bytowa za tydzień. Mecz z wiceliderem Jaguar Gdańsk. Jeżeli zagramy tak odpowiedzialnie i tak mądrze i przede wszystkim z takim zaangażowaniem, to wydaje mi się, że 3 punkty są jak najbardziej w naszym zasięgu. Jeszcze raz dzięki.